Siema, tu iksPL, a to można powiedzieć taki trochę laureatowy odcinek, no można tak nazwać. Kręcę to z powodu tego, że mam dzisiaj troszkę więcej czasu, ponieważ jak wiecie, zbliża się koniec roku, no i pod koniec już postanowiłem sobie zrobić małe wolne i odpocząć troszkę, znaczy no, odpocząć będę miał kiedy, ale po prostu nie chodzę już do szkoły, więc tak. Chciałbym wam bardzo podziękować za tą liczbę 10 widzów. Nawet nie myślałem, że kiedyś coś takiego będzie. No, udało się. Więc na pewno coś z tej okazji zorganizuję. Jeszcze nie wiem co, ale nad czymś pomyślę. Więc na pewno coś będzie. Ale to tak, to z tej strony to tyle, lecz mam troszkę gorszą wiadomość, ponieważ nie będzie już więcej serii z Minecrafta. Znaczy kiedyś może będzie, tylko nie będzie już tej serii na tym save'ie, co teraz była, ponieważ może jak dobrze wiecie, przez długi okres mnie nie było. No z miesiąc albo dwa, coś takiego. Niestety borykałem się z problemami z internetem, z komputerem i z paroma innymi jeszcze rzeczami. I gdy miałem problemy z internetem, jak dobrze wiecie, to musiałem sformatować komputer. I jakby powiedzieć, w mojej inteligencji zapomniałem zapisać gdzieś save'a do Minecrafta. No i niestety straciłem go już raz na zawsze. A nie chce mi się bawić w odzyskiwanie danych i tak dalej. Więc po prostu na tym save'ie to już będzie koniec z Minecraftem. No, trudno. W zamian za Minecrafta mam zamiar nakręcić sagę Gothica od jedynki do trójki albo czwórki, ale no czwórką nie jestem pewien, ponieważ z tego co słyszałem, to co prawda sam jeszcze w nią nie grałem, ale z tego co słyszałem, to nie jest to już to samo co było kiedyś. Już nie ma naszego bezimiennego. No, jakoś się to zobaczy. Jedynkę już mam, można powiedzieć, że pierwszy odcinek już mam nakręcony, więc myślę, że na pierwszy dzień wakacji coś takiego postaram się go wrzucić. Tak, to lecimy dalej.
Wolałbym sam od siebie zacząć od dwójki, ale myślę, że zacznę od jedynki. Oczywiście mówię o Gothicu, ponieważ jakby się do tego przyznać, w dwójkę nie grałem, w jedynkę i trójkę grałem, lecz w dwójkę jeszcze nie. Nie wiem, jakoś tak się złożyło, okazji nie było albo coś takiego. Tak więc zostało mi tylko zakupić dwójkę i możemy ruszać z całą sagą, oprócz czwórki chyba, bo jakoś po pierwsze nie wiem, czy by mnie to tak, można powiedzieć, czy ma ta gra to coś w sobie oraz czy po prostu opłaca się nagrywać, znaczy nie tyle nagrywać, co czy mój komputer wydoli z czymś takim, bo nie jest to już, to, że tak powiem, dzieło nowoczesności 7 i tak dalej, tu nie ma. Ale myślę, że jakoś może by wydolił, ale to się zobaczy. Tak, o czym ja tu miałem jeszcze wspomnieć? Tak samo myślę nad serią z jakiejś gry takiej postapokaliptycznej, czy jakoś tak to się nazywa, nie wiem, walić to. Myślałem nad czymś z Falloutów. Najbardziej nad trójeczką myślałem, ponieważ tylko ją mam w swoim zasobie, a inne to musiałbym jakoś się nie doposażyć, że tak powiem. Czytać, ściągnąć. A później możliwe, że zakupić, jakby mnie to wciągło, ponieważ też muszę się przyznać, że w Fallouta nigdy nie grałem. Czy w trójkę coś tam troszkę pograłem, tam parę pierwszych misji przeszedłem, później usunąłem. No ale dobra. To by było chyba na tyle. Przepraszam was jeszcze raz za to, że mnie długo nie było i jeszcze raz dziękuję za 10 widzów. Tak więc cześć i czołem.